Nadal jestem głupi?
Jest.
Kurde, nie! <laughs> Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek i ostatni odcinek z maratonu z Justyną, więc dzisiaj z Justyną będziemy grali. <laughs> Nie no, żartuję.
No. <laughs> Ale fajny żart. Dzisiaj z Igorem będziemy grali w lekarza.
<laughs> Dobra, słuchajcie, Zuzia jest u mnie dzisiaj.
Ostatni odcinek z Igorem.
Jest to jej premiera.
A to jest głupie, bo my się znamy bardzo długo.
Ale słuchajcie, jeszcze będzie ostatni odcinek z maratonu z Justyną, może się pojawi. Ale dzisiaj jest debiut.
Mój debiut jest.
Zuzi debiut, więc ja powiem tak. Pokażmy jej, co my możemy zrobić. Jaką mamy siłę tutaj na tym kanale.
Jak ty mówisz fajnie, tak nie umiesz po polsku.
Czemu?
Pokażemy nie mówisz.
Dziękuję. Jak już wszyscy wiedzą, że ja myślą, że jestem z Polski.
Jak?
Jak mówię, jestem z Anglii, to oni naprawdę dziękuję.
<clears throat> Dobra, nieważne. Znamy się ze Stuartem od wielu lat, a jednak pierwszy raz nagrywamy razem.
No.
To jest dziwne, ale zobaczymy, jak nam się uda.
No. No bo ja tam pisałem, że może nagramy coś, ale nigdy nie miała czasu dla mnie, tak.
Ej, w końcu to ja tutaj przypełzłam.
<laughs> No, 2 lata później. <laughs> W końcu dotarła. Chcę, żebyście ją mili przywitali. Ma być, kurde, wciul łapek w górę. Macie pokazać naprawdę, na co was stać dzisiaj.
Ej, po co ci te łapki?
Ja lubię łapki.
<laughs>
One już nic naprawdę nie dają. Naprawdę. Ja tam może opowiem wam o tym w innym odcinku, bo no, na teraz nie, bo to nawet teraz operujemy i gość czeka i nie chcemy, żeby gościu umarł.
Na żywo. Ej, Justyna, gdzie są okulary te gogle? Bo potrzebuję je, żeby do tej operacji, bo mi krew pryśnie w oczy. <laughs>
<laughs> Zaraz ci coś innego pryśnie w oczy. Dobra, może nam się uda uratować dzisiaj człowieka. Zapomniałem, jak to się gra.
Ej, one są okurzone i ja nic nie widzę.
To dobrze, to będziemy mieli utrudnienie.
A ty masz uwalone jakiś sosem sojowym.
Ja bym nawet O nie, dałaś mi te sosem sojowym.
<laughs> Ty masz...
Ja, to jest krew, gościu, to jest, kurde...
To jest zero higieny jakiejś sterylizacji.
To jest po... Ostatnia operacja, patrzcie, pokażę wam tutaj. Wynajęte, ale jednak sos barbecue pozostał po operacji.
<laughs> To była operacja wszczepienia zamiast krwi sosu barbecue.
Albo... To nie pachnie jak... Dobrze, ja nie pamiętam, jak się w to gra.
No jak?
Może tak szczelimy papier, kamień, nożyce i kto pierwszy, ten lepszy.
Wyciągnij, żeby nie zamrugało.
No tak, ale kto zacznie?
Nie umiem w to grać szczerze.
Papier, kamień, nożyce czy to?
<laughs>
Raz, dwa, trzy. To wybieraj, kto zaczyna.
Ja.
No to chyba wiadomo. Dobra, proszę. Zuzia zaczyna. I co wyciągasz?
Ej, to nie jest łatwe prawo. Żabę.
Dobra, żabkę. To Stryknę.
Przepraszam. Przepraszam, zniszczyłam go. Już zabijam go?
Dobra, teraz ja mam szansę odbić sobie tą żabenię.
Jezu. Ja się zestresowałam. Wow, no ale ty masz jakieś chyba...
Ja to złą profesję tu wybrałem. Ja powinienem nie kręcić na YouTube.
Bo ja nie miałam go...
Ja powinienem robić, być
Ale
operację robić.
lekarzem, chirurgiem.
No właśnie, chirurgiem być powinienem. Ja wybieram, że masz wybrać ten glut tam zielony.
On w ogóle nie ma jak go chwycić.
No właśnie. A może ci się uda.
Jezu! Dzwonią sąsiedzi na policję, jest 1:27, ludzie.
Ej, przepraszam, że tak krzyczę, ale wystraszyłam się, bo go zabiłam.
Gościu umarł. Po raz kolejny znowu zabiliśmy człowieka. Ale ja wam pokażę, ludzie, jak to się robi. Ze spokojną ręką. O Jezu, ten glut naprawdę tam się wtereszczał.
No, to nie idzie.
Ile mam czasu na niego? Kurde, nie można tego chwycić, skubany. Dobra, teraz hardcore.
O! I to prawo mi. Ach!
Kurde.
Już powinien mieć czas.
<laughs> I teraz to samo puścić, ale bez kurde kamery. <laughs> O, dotknąłem. Strychnęło jego nos, kurde.
A teraz ja mogę kolejne inne?
Lipa. Możesz teraz ty inne, no.
Przecież gluta już nie dam rady.
Ten glut jest posrany, to jest naprawdę ciężko, żeby go...
Dobra.
Dobra.
To wybierasz mi, czy co? Czy sama mogę?
Teraz możesz, teraz pozwalam ci wybierać. Możesz ty wybierać i lecimy na następny.
A czemu to jest takie dziwne?
No to jest bardzo proste po prostu. Można wyciągnąć gumkę i jest git.
To w sekundę.
No.
To ja nie jestem taka, ja wolę trudne rzeczy.
Dobra. Buźka. Wybrana buźka. 3, 2, 1.
No jak? Ty świnio! Aż oplułam grę!
Bzz.
Ja! No czekaj, bo ja...
To jest ciężko już. Już koniec. Już pacjent już się budzi. Halo. Obudził się.
Gówno to jest, a nie gra.
<laughs> Jezu, jaki rage. Spocona nawet jesteś tutaj.
No spociłam się!
Ja ci pokażę, to trzeba spokojną, delikatną ręką. Trzeba go tak... O!
Raz, dwa, trzy.
Ale do ilu liczyć?
Nie wiem, powinniśmy mieć jakiś czas, bo byłam pewna, że buźka będzie spoko, a jednak to było trudno.
Kuźwa.
Dwa. <laughs>
Cwelu, to jest... Kurde, kiedyś było to łatwiejsze. Coś... Te szczypce są nieostre.
No!
No, głupie szczypce.
Też to poczułam, że w ogóle nie...
Dobra. To dawaj to wiaderko teraz. Ja twierdzę, że to wiaderko.
Tym nie idzie chwycić.
No właśnie, to chyba o to chodzi, że to chyba jakoś trzeba wygrzebać tego.
Tym nie idzie chwycić.
Kolejny odcinek Maraton z Justyny, odcinek 4. Wyciągnęłaś?
No. O ja, dobra, ona nam pokazała, że jednak jesteśmy po prostu głupi.
Kurde, oszust. Dobra. To możesz przekazać to komu chcesz.
Przekazuję na dom dziecka. Jest.
<laughs>
Bo mnie to już wkurza i ja bym bardzo chciała jednak coś wyciągnąć.
Dobra.
No kurde!
To weź tą gumkę już i miej to z głowy.
A jak to jeszcze zrobię?
No to po prostu możesz się pożegnać i tracisz swoją pracę jako lekarz. Jedno jest.
Doktor Zosia zawsze da radę.
Słuchajcie, w tym samym czasie u Zuzi pojawił się filmik, gdzie pracujemy jako eksperymenci chemiczni, eksperymentyczni i musicie obczaić.
No tak. Nie mam tutaj, żeby pokazać, ale ogólnie tworzyliśmy tam wynalazki, buchało, wywaliło, eksplozje.
Dobra, to to robiliśmy, był rozpier... Wbijajcie, zobaczcie, a ja teraz patrz, na 3, 2, 1, wjeżdżam, zbieram ziomeczka
I zabijasz go.
i zabijam ziomeczka.
<laughs>
Tak. Coś jest nie tak dzisiaj, ludzie, z moimi rąkami.
Znaczy to jest trudne.
Trzęsę się.
Ej.
Udało się?
Down, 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 down.
Kurde. Już 3-1, to nie fair. Dobra, to ja po prostu pojadę z tym pieskiem.
Nie.
O, ty cwelu, prawie był.
Prawie było, nawet się tak podjarałam trochę.
Nie, wcześniej było...
Jak się za bardzo skupiasz, to jest... Ale dałeś radę.
Mam go, mam go.
Ej, i teraz kolejny chyba możesz.
Nie, teraz ty, bo w sumie ja z Wionkiem chyba nie dałem rady.
No dobra, dobra. Dobra, no to...
Nie, oba nie daliśmy. To cokolwiek.
Ej, a mogę sobie to trochę przybliżyć? Tam nie będzie za dobrze, ale tak.
Gdzie?
Kurde, szczerze nie? To ja to wyciągnę w tym momencie w sekundę.
Masz to?
Down, down, down.
Ja, a ja się starałem właśnie z tym i mi się nie udało.
No bo też trochę za daleko mamy tą...
4, 2. Co jest grane? Nie mogę przegrać na własnym kanale. Nie, teraz jest czas na rewanż. Wiaderko, to jest w ogóle zepsute to wiaderko.
Ej, nie idzie, bo myślisz sobie, chwycisz tak fajnie za łóżko wiaderka. Nie, to nie jest takie proste.
Oj, mam nową technikę na to wszystko.
Aż się wkurzyłam normalnie. Ta gra doprowadza do szału, wywołuje agresję.
I co jeszcze?
O ja...
Ua, mam nową technikę i zaraz już zbliżam się jeszcze tylko jedno za tobą.
Jaką masz technikę?
No patrz, no to pokażę ci, jaką mam technikę.
Nie, ja mam teraz ten ruch.
Czemu?
Bo ty wyciągnąłeś raz ja.
No dobra, no to operuj na to.
Ile mamy?
Ja mam 3 i ty masz 4.
3-3? Mam pomysł.
<laughs> Dobre pomysły Zuzi.
Przepraszam.
Zawsze na propsie. Ja ci pokażę jak...
<clears throat> O! Moje pomysły są zawsze super.
O, cwel. <laughs> O Jezu, jakie oparcie.
<laughs>
Jest druga szansa na glucika.
Da, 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 da.
<gasps> Nie wierzę. O, ty gnoju mały.
Ale stres, nie? A gdyby to jeszcze było na czas, to byś musiał się obsikać, byś musiał się.
Mam to. O, mam to. 4, 5. Na razie trzymajcie za mnie kciuki, ziomy. Napiszcie w komentarzach, kto myślicie, że wygra.
No, wiadomo, że ty, bo to jest twój kanał. Na moim kanale zobaczy...
Zobaczymy. Nic.
Nie, no.
U mnie nie jest nic ustawione. Spokojnie, ziomy.
Bądźcie łaskawi dla mnie, proszę.
Zaraz. Tak naprawdę to jest wszystko ustawione.
Lubię koty, kwiaty i wyciągnęłam właśnie telefon w sekundę.
Jak? Ja... Nie, to ja muszę... Nie, to tylko 2 zostały. To ja gram o remis.
Nie, gramy o wygranie.
Ja...
Ja mam 5, ty masz...
4. No i będzie jak... Może teraz znowu być remis. O to chodzi właśnie, że jest...
No to niech będzie, wiesz, musi być pojedynek zawzięty, no.
Dobra, to leci. To ja lecę z kurde zegarkiem, bo czas nam się kończy.
Leci na Szczecin. <laughs>
Wchodzę na głębsze operacje.
No, bardzo głębokie.
O ty <gasps> Chwyciłem go jakoś dziwnie i... Wow! Jakoś się udało, kurde.
Wow! Ej, szczerze nie wierzyłam w ciebie.
Ale wariat, kurde. Normalnie cisnę do przodu. Dobra, o nie, to ja będę musiał zrobić dzwonek, żeby był remis, kurde. Ale będzie hardcore teraz. Masz to?
Tu, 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 tu.
No ludzie, gramy chociaż o remis. Trzymajcie kciuki za mnie, proszę. Ja wiesz co, jak ja po prostu oddaję się widzom, to ja zawsze mam szczęście. I patrz to, zrobię to z zamkniętymi oczami.
<laughs>
Dobra.
Popchnęłaś mnie!
Zamkniętymi oczami zabiłeś właśnie jego.
Kurde, coś nie... Nie zamknąłem nawet oczu. Cześć, druga kamera. Hej.
Dobra, wiem. Wiem.
No? No to dawaj, skoro wiesz.
Tylko ciężko to jest.
Kurde. Potrzebuję jeszcze jedną szansę.
A nie, ja wiem, jak to zrobić!
Jest! Jest! Dziękuję, ziomek, ja wiedziałem.
Ej, ja właśnie się ogarnęłam i ja zrozumiałam, jak to zrobić.
Ja wiedziałem. Nadal jestem głupi?
Jest.
Kurde, nie! Ale nie wzdrygnęło. Jak tego nie dam rady, to jestem skończony. Yeah!
No.
To się nie liczy.
Czyli remis.
Zajebiście. Piąteczka, remis.
A ja
Ej, czekaj! Oszukiwałaś!
<laughs> Jestem chyba tak spocona, że to się przykleiło.
I dobra, i tyle by było na ten odcinek. Jak widzieliście, bardzo duże emocje. Jeśli chcecie jeszcze, żeby Zuzia się pojawiła u mnie na kanale, to zostawcie jej miłą łapeczkę w górę.
Dzięki. A.
I wbijajcie do niej, bo w tej chwili mamy też posrany eksperyment, który pojawił się u niej na kanale. Mega warto obejrzeć, bo po prostu było śmieszne.
No. Ja też dziękuję, że mnie zaprosiłeś, Stuu. Nara. Pa.
Nie zaprosiłem cię, wpierdolisz mi się na chatę po prostu. Dobra, siema, dzięki, do następnego odcinku. Yo!
Pa!